No, słuchajcie, czyżby to był strzał dnia? O ja pier... Witam na kolejnym filmie i lecimy z kolejnymi wykopkami. Będziemy poszukiwać skarbów. Także bądźcie ze mną i oglądajcie to, co wykopię. Także nie będę przedłużał, biorę wykrywacz. Już jest rozłożony. Biorę saperkę i lecimy. Trzymajcie kciuki. Hej. Pierwszy sygnał przed takim dużym okopem. Tam jest drugi okop. Tu jest trzeci okop. Tu jest czwarty okop. I tam wiesz, dużo okopów jest. Pierwszy sygnał jest to... O! Wnętrzności zegarka. Niestety tylko to zostało. Szkoda, że nie cały zegarek. Ale jest pierwszy fancik przed okopem. Także zapowiada się ciekawie. No i dobra, super. Drugi sygnał. Tu był ten zegarek. Wchodzę do okopu. I tubka od czegoś. Aluminiowa. Niestety już bez żadnych napisów. Zobaczymy, co będzie w okopie. Tym razem łuska od Mausera. Ale, o, ale, już wam coś pokazuję. Jest podwójnie elaborowana, czyli wtórna elaboracja, czyli tu jest taki rowek. Była po raz drugi napełniana. Zaraz zrobię zbliżenie. O, widzicie ten rowek nad spłonką? To jest oznaka, że łuska była wystrzelona i powtórnie była nabita i użyta po raz drugi. Wiadomo, że pod koniec wojny brakowało łusek, jak mówiłem tam w poprzednim filmie, którymś tam.
Wykorzystywano też łuski wystrzelone, a w późniejszym okresie produkowano też łuski żelazne. Także ta była podwójnie elaborowana, czyli podwójnie napełniana, używana. Łuska dwa razy użyta. Teraz wyskoczył kawał jakiegoś czegoś od czegoś. Może to część zapalnika od bombki rozerwany. Trudno powiedzieć. Ale jest taki półokrągły. Może, nie wiem. Ale nic warte zachodu. No, słuchajcie. Czyżby to był strzał dnia? Jest zegarek, jest zegarek, zegarek. Chyba damski. Ale <laughs> piękne. Super. <laughs> Zegarek mały damski. Już daję wam zbliżenie. <laughs> Zobaczcie. Jakie ładne maleństwo. Zegareczek damski. Ale chyba współczesny. O. Super. <laughs> Jest zegareczek. <laughs> Rewelacja. <laughs> Lecimy dalej. Cześć. Jeśli chcesz wesprzeć mój kanał finansowo, także tam możesz wejść na Patronite'a. Link masz pod filmem i wpłacić jakąś minimalną sumę. Ale jeśli nie chcesz się logować na Patronite, to możesz zrobić to bez logowania i wrzucić jakiegoś małego donata przez na przykład Blika bądź SMS-a. Drugi link też jest do mojego kanału, do wspierania mojego kanału. Także wejdź w któryś z poniższych dwóch linków I możesz mnie wesprzeć jakąś kwotą, a te pieniądze na pewno przeznaczę na coś, co mi pomoże rozwijać ten kanał. Na pewno będziesz wiedział, bo wszystko będzie jawne, na co wydaję te pieniądze. Także nie martw się, zebrane fundusze będą zainwestowane w racjonalny sposób. Także zachęcam do wspierania i dziękuję z góry moim patronom i tym obecnym, i tym przyszłym. Także jeszcze raz dzięki i pozdrawiam wszystkich. Hej! Takie cusik, jakiś coś tam, obciążnik, przeciwwaga. Nie wiem dokładnie od czego to. Te bagnety chyba mi prześladują. Jestem w takim okopie jednoosobowym do leżenia. Tu wykopali, że można się położyć i strzelać. I był bardzo duży sygnał. I niestety myślałem, że to <laughs> jest bagnet. A to nie jest bagnet. To jest jakieś okucie. Od jakiejś bramy czy wozu. Tu się zwęża, ale tu jest jedna dziurka. Tu była druga dziurka. No niestety nie jest to znowu bagnet. A już miałem wielką nadzieję, że tu ktoś leżał i zostawił, zgubił. Ej, robi się gorąco, zaraz muszę się rozebrać z kurtki i zanieść ją do auta. Lecimy dalej. Tym razem jakiś... Myślałem, że to łańcuch, a to wielka klamra. Od pasa jakiegoś? Albo od kunia, od siodła, nie wiem. Nie wiem, nie orientuję się. Ale jest to żelazne. Wielka klamra. O ja pier... Dziele. O kurde. Słuchajcie. Jest to skrzydło od wrony niemieckiej. O, w mordę. <laughs> Szkoda, że nie jest zaraz przyłączę. Szkoda, że nie jest całość. Patrzcie. Jedno skrzydełko.
Tu powinno być drugie skrzydełko i tutaj gapa i swastyka na dole. Jedno skrzydełko. I taki wąs do przyczepiania z tyłu. Wow. Niestety sprawdzam, jest i jest pusto. O. <laughs> Szkoda, że nie cały, ale super. Super, super. Mega super. Po emocjach z tą kawałkiem wrony. Zimny prysznic. Drucik miedziany. Musiał być. Cholerka. Jest i pozostałość po amunicji myśliwskiej. Jest to tylko spłonka, bo cała łuska była papierowa. Już jej nie ma. Została tylko spłonka. No jest jakiś ciekawy sygnał. O! Jest moneta. Jest monetka. Jest monetka. A. Okej. Widzę, że już jest to 10 fenoli. Jest to 10 fenoli. No i super. Jest pierwsza monetka dzisiaj, jest. Ale słuchajcie, coś tam jeszcze jest. Coś tam jeszcze jest. Oj, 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 patrzcie. Gdzie to jest? Widzicie? Druga monetka. Ach! Druga monetka. Pięć fenoli. Tym razem 5 fenoli. A, nie łapiesz ostrości, jesteś. Jest 5 fenoli.
Czyli tu byli Niemcy i ta kawałek tej gapy i druga monetka niemiecka wojenna. Jeszcze coś jest. Jeszcze coś jest. <laughs> Jest trzecia monetka. Czyżbym bank rozbił dzisiaj? <laughs> Jest trzecia monetka. <laughs> Jest to drugie 5 fenoli. Zobaczcie. Ta w lepszym stanie. 40 rok. 40 rok. Ta też 40, a te fenole tu nie zobaczę już. Trzy moniaki z jednego dołka. Jakiś niemiaszek musiał płakać, jak go zgubił. Jestem przed taką górką. Tu chyba były ziemianki, nie wiem. Albo okopy dookoła tej górki. <laughs> I trzy monetki. Super. <laughs> Yes. Dobra, to by było na dzisiaj. Dzisiaj na tyle. Widzieliście, co wyszło. Nie będę wam powtarzał, obejrzyjcie, cofnijcie do tyłu. Nie ma tak łatwo, trzeba obejrzeć cały film. Także na tą chwilę dzisiaj kończę film i lecę do domku. A my widzimy się w kolejnym filmie. Także jak Ci się film podoba, to zostaw komentarz, zostaw łapkę w górę. To mnie bardzo motywuje do następnej ciężkiej pracy. Bo nagrywanie filmów to nie jest taka łatwa sprawa. Zresztą ci, co nagrywają, to wiedzą. Trzeba kombinować.
Kombinować, jeszcze raz kombinować, szukać miejsca i no. Ten, kto nie nagrywa filmów z wykopek, to nie wie, o co chodzi. Także mile widziane łapki w górę dla lepszej motywacji. A na tą chwilę Was pożegnam i do następnego. Dzięki, że wytrwaliście do końca. O, hej!